Odpowiedniej komisji sejmowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za konkluzję. Głos zabierze pani poseł Wanda Nowicka, niezależny poseł. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, pani minister, Wysoka Izbo. Jako posłanka niezrzeszona chciałabym się podzielić z Państwem swoją opinią w sprawie dwóch projektów dotyczących zmiany kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Jeden zgłoszony przez Prawo i Sprawiedliwość, drugi przez Solidarną Polskę. Oba te projekty poruszają niezwykle ważny problem, jakim jest pozbawianie rodziców dzieci z powodu ubóstwa. Jest to sprawa tak bardzo bulwersująca mnie już od dawna. Ja w zeszłym roku w tej sprawie składałam interpelację do ministerstwa w tej sprawie, zwracając uwagę na to, że odbieranie dzieci rodzicom osób niepełnosprawnych, przepraszam, dzieci rodzicom biednym jest po prostu nie tylko niehumanitarne i nieludzkie i dyskryminujące, ale jest po prostu strasznie szkodliwe i dla dziecka, i dla rodziny. I to nie może mieć miejsca w Polsce w XXI wieku, w Polsce, która jest członkiem Unii Europejskiej, a więc takiej grupy państw, które na tle całego świata i tak mają o wiele lepiej, mimo różnych problemów, z którymi się borykamy. Ta kwestia jest wciąż w Polsce nierozwiązana. Pan minister, odpowiadając na moją interpelację, potwierdził, że w zeszłym roku, że z tego powodu trafiło, że odebrano 770 dzieci rodzicom, no więc jest to liczba rzeczywiście ogromna i porażająca. I po prostu no, ta sytuacja nie może mieć miejsca. W związku z tym ja uważam, że te projekty, które mają swoje wady, o tym była już mowa, ja niestety nie mogę dłużej na ten temat mówić, ogranicza mnie krótki czas, którym dysponuję, ale uważam, że oba te projekty powinny trafić do komisji i tam komisja powinna się nad nimi pochylić, usunąć usterki i przyjąć tę ustawę, bo jak już mówiłam na początku, nie może być tak, że w Polsce z powodu biedy odbiera się dzieci rodzicom. Tak być nie może, na to nie ma zgody i to się musi skończyć. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję, pani marszałek. Lista wystąpień klubowych została.